Jak olejek z C B D i żywa woda pomogły mojemu synowi ze spektrum autyzmu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z cyklu Konopne Rozmowy Beaty. I jak, jak zwykle mam, ze so-, mam gościa. Tym razem moim gościem jest Agata, Agata Godzwon, która opowie historię swojego, o swoim synku po prostu opowie. Chce się podzielić, chce dać ludziom wartość, chce też pomóc innym osobom. Ja się nazywam Beata Nowotnik, zainicjowałam Konopne Rozmowy Beaty i tutaj raz na jakiś czas zapraszam gości i rozmawiamy o konopiach, w których jestem bardzo rozkochana, i rozmawiamy też o żywej wodzie i o tym, jak, co robić, żeby się czuć dobrze. Witam Cię serdecznie, Agatko. Bardzo się cieszę, że zgodziłaś się być gościem w moim programie, że idziesz z tak ogromną wartością. Po prostu pomagamy ludziom pięknie żyć. Witam Cię serdecznie.
Witam Cię, Beatko. <laughs> Witam wszystkich, którzy teraz nas będą oglądać na żywo. Opowiem pokrótce może, dlaczego tutaj dołączyłam do tego live'a do Beatki. Beatka mnie zaprosiła z tego względu, że jak dobrze wiecie, bo mnie obserwujecie wszyscy, mam Frania synka, który jest z podejrzeniem spektrum autyzmu, jest zdiagnozowany w tej chwili i odważyłam się spróbować po obejrzeniu kilku materiałów różnych rodziców z terapii konopnej. Zakupiłam u swojej przyjaciółki Anetki olejek C B D i zaczęliśmy testować, że tak powiem, tak w cudzysłowie testować na Franiu, jak to będzie na nim się odbywało, jakie reakcje, bo Franiu, Franiu urodził się w ogóle zdrowym dzieckiem.
Agatko, przepraszam, że Ci wejdę w słowo, przepraszam, coraz więcej osób się zbiera. Kochani, ja Was bardzo proszę, udostępnijcie. Zaraz Agatka opowie tą historię, jak to było u Frania, co się wydarzyło i jak, jak się teraz Franiu czuje, jak funkcjonuje. Także dajmy udostępnienia. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie w komentarzu, przywitajcie się także z nami i napiszcie, skąd się z nami łączycie. Agatko, oddaję Ci głos.
Tak jak wspomniałam, Franiu jest z podejrzeniem spektrum. Zdecydowałam się na terapię, kurację olejkami C B D, ze względu na to, aby Frania po prostu ratować, żeby zaczął dobrze funkcjonować w przyszłości. Urodził się zdrowym dzieckiem, dziesięć na dziesięć, nic nie wskazywało w ogóle, że z Franiem coś będzie nie, nie tak. I w życiu bym się nie spodziewała, że to nastąpi po szczepieniach. Po tych zwykłych szczepieniach nie szczepiliśmy żadnymi sześć w jednym, pięć w jednym, tylko normalnymi szczepionkami.
I Franio dostał takiego nagle osłabienia mięśniowego górnych partii kręgosłupa. Nie turlał się, nie siadał, nie raczkował, nic kompletnie takiego przestał wykonywać. No, tylko opierało się wszystko na noszeniu na rękach, przestał reagować w ogóle na swoje imię, tak jakby nie słyszał, jakby słuch tracił. Byliśmy też u laryngologa sprawdzić to wszystko. No i zaczęliśmy jeździć po fizjoterapii do takiego pana Sebastiana, który go ćwiczył, bo miał tak słabe mięśnie, że nie mógł chodzić po prostu, nie? No i tak go wyćwiczył, że Franiu miał dwadzieścia dwa miesiące, jak postawił pierwsze kroki, drugiego lipca, a drugiego września się urodził. No ogromne wzruszenie teraz wtedy było dla nas, bo bardzo przeżywaliśmy, że nie będzie chodził. No ale tak się stało, że się udało i dalej szukaliśmy pomocy, bo to na tym się nie skończyło. I a że poznałam w swoim życiu wspaniałą przyjaciółkę obecną, Anetkę, którą pozdrawiam serdecznie. Ona wiedziała, w jakiej sytuacji mam synka, bo się poznałyśmy kiedyś na jakiejś tam gali firmowej. Zaproponowała mi po prostu, że jest taka, jest taka metoda, jest taki produkt, który może pomóc mojemu dziecku, czy bym się zdecydowała. Chwileczkę się zastanowiłam, obejrzałam kilka materiałów i oczywiście się zgodziłam. Anetka przysłała olejek, zaczęliśmy stosować pomalutku, najpierw od pięcioprocentowego stężenia tego olejku i powiem Wam, że przez pierwsze dwa dni troszeczkę się wystraszyłam, bo on ze swojego organizmu wyrzucał wszystkie te zanieczyszczenia, te toksyny, te rtęcie, to wszystko, co tam się nagromadziło po tych szczepionkach. A potem się zaczęło wszystko tak normować, bo Franio w ogóle nam od urodzenia nie chciał dobrze spać. Budził się, wiercił się, trzeba było go na rękach nosić i tak dalej, i tak dalej. Noce były nieprzespane, a odkąd zaczęliśmy podawać mu właśnie wtedy ten olejek, nagle patrzymy, pierwsza nocka, Jezus, tylko raz się chyba przebudził, mówimy, no cud, cud. My byliśmy w szoku, że w ogóle i pluliśmy przez ramię, żeby po prostu się nic nie stało, żeby tak dalej było. I każdego dnia coraz bardziej, coraz bardziej. I mogę powiedzieć, że teraz nam Franiu przesypia noce. Wiadomo, uśnie troszeczkę z problemem, ale jak już uśnie, to praktycznie do rana śpi. Praktycznie do rana śpi. I tak mu się poprawiło jeszcze wszystko po tym olejku. Mogę Wam pokazać. To jest, gdzie ten olejek mam tutaj? To jest taki olejek C B D. Ma taką pompeczkę. Nie ma takiego zakraplacza, jak inne mają, bo są też inne olejki C B D. Tutaj jest taka pompeczka, wszystko zostaje w środku, nie ulatnia się, dlatego jest taki dobry.
I Franio nie miał z nami takiego kontaktu wzrokowego w ogóle, a teraz normalnie reaguje. Mówimy: Franio, podejdź tutaj, mama ci da chrupka, dam ci biszkopta, od razu podchodzi. Ja mówię: Franiu, co, idziemy może spać? On od razu bierze pieluchę, którą uwielbia, szuka smoka do spania, bo jeszcze do, do spania ze smokiem i już się tuli, on już wie, że już on słyszy, wszystko już rozumie. Zaczął się bawić książeczkami, rozpoznawać, co jest na tych książeczkach. Co tam jeszcze zaczął? Bał się dźwiękowych, melodyjnych takich zabawek, a teraz je polubił. Lubi słuchać, jak do niego taki tablet dziecięcy mówi o zwierzątkach różnych, nie? No jest bardzo duża poprawa. No, nie lubił się kąpać, a teraz się uwielbia kąpać do wanny, nie można go wyciągnąć z tej wanny, tylko się pluska. No dużo jest rzeczy, no mogłabym wymieniać tutaj bez końca, jakieś, jakieś, co się poprawiło u Frania. No i czekamy na dalsze rezultaty, bo już czasami mu się wymknie, że powie mama i to tak ładnie powie tą mama, bo nie mówi, ale no czekamy, tak jakby miał taką już, tak jakby chciał nam powiedzieć już coś w zdaniach, ale ma taką jakby blokadę i czekamy, kiedy mu to tam <laughs> pęknie ta blokada, żeby po prostu się odezwał do nas i powiedział ta, to, co chce powiedzieć, bo on tak się patrzy na nas tym wzroczkiem swoim i no tak jakby chciał coś nam powiedzieć i tak, żebyśmy go za język pociągnęli, żeby to powiedział, nie? To jest po prostu kwestia czasu, ja o tym wiem, że to w niedalekim czasie nastąpi, że w końcu zacznie fajnie mówić i bałam się, że nie będzie chodził, chodzi. Bałam się, że nie będzie reagował tak, jak reaguje teraz, reaguje dzięki olejkowi. Także ja, ja nie mogę złego słowa powiedzieć na ten olejek C B D, naprawdę. On uratował Frania zdrowie, jesteśmy od połowy września na olejku i ja jestem bardzo zadowolona, bardzo zadowolona jestem.
Agatko, <clears throat> musimy tu wprost powiedzieć, że dzisiejsza nasza rozmowa jest rozmową informacyjną. Opowiadasz swoją historię, bardzo Ci za to dziękuję, po to, żeby ludziom powiedzieć, że jest, można jeszcze z czegoś skorzystać i w jakiś tam sposób pomóc dziecku. Chciałabym Cię jeszcze zapytać, ale nim to zrobię, to ja w komentarzach chciałabym, żebyście napisali, skąd jesteście, skąd się z nami łączycie. Bardzo Was o to proszę. Agatko, a tak jak możesz, oczywiście ile możesz, powiedz, co to znaczyło, że on się oczyszczał? Co to, nie wiem, czy to na skórze były jakieś wykwity?
No on był bardziej taki pobudzony momentami, no był taki troszeczkę no, płaczliwy, taki, nie, taki był, no inny taki był, to od razu było widać, że coś jest nie halo, bo zazwyczaj taki był radosny, a coś mu się, tak jakby mu coś dolegało. No jak kontaktowałam się z Anetką, to mówiła właśnie, że on w tym momencie się oczyszcza, on wyrzuca to z siebie, to co miał po prostu organizm, wyrzuca to, co jest niepotrzebne i Franio tak reaguje, ale to było kwestia dwóch dni.
I to się wszystko zaraz naprawiało, nie? Tak, jak byliśmy na tej piątce, później zwiększyliśmy na dziesiątkę, teraz jesteśmy na dziesiątce, to też taki był moment, że też, był też jak zwiększyliśmy dawkę dla zobaczyć po prostu, bo to trzeba też próbować, bo każde dziecko jest inne, każdy człowiek jest inny, różnie reaguje olejek na każdego. Z dwóch na przykład pompek, no to był za bardzo pobudzony Franio, to od razu mówiłam, że zmniejszamy na jedynkę, na jedną pompkę, bo nie dawaliśmy sobie z nim rady, bo biegał po całym mieszkaniu, wskakiwał na łóżko z rozpędu, nie był do okiełznania, ja aż się bałam czasami momentami, że sobie krzywdę zrobi, więc zeszliśmy na dziesiątkę, no i teraz jest spokojny taki, w swoim tempie się rozwija i ja ważne, że my widzimy rezultaty i zaczął się z siostrą bawić, co w ogóle wcześniej z Różyczką nie chciał się bawić, a teraz sam przychodzi, bierze ją za rękę z pokoju, zaciąga tam do siebie, każe jej usiąść na podłodze i chce po niej skakać, bawić się z nią, a nie było wcześniej, wcześniej niczego takiego nie było. Teraz się to wszystko dzieje w ciągu ostatnich trzech tygodni, miesiąca. Takie reakcje są Frania, że chce się właśnie z siostrą bawić.
Ile? Ile? Około miesiąca i taka poprawa?
Znaczy ja mówię teraz, że miesiąc czasu, jak tak się bawi z, z siostrą, a od września jesteśmy od połowy.
A od, o, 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 mhm.
Takie,
Od połowy września.
od połowy września jesteśmy na, na terapii, nie? Na, na kuracji, a dopiero tak od miesiąca jakoś e, zaczął tak bardziej e, do siostry, nie? Bo nie chciał tak bardziej, odpychał albo no, nie reagował w ogóle, teraz sam po nią do pokoju przychodzi, żeby się z nim bawiła, nie?
Super. Zobaczcie, co powiedziałyśmy, co tu Agatka powiedziała. Po pierwsze powiedziała, że od września Franio ma podawany olejek konopny terapeutyczny z C B D. Ma ten olejek podawany według zasady miareczkowania. Stopniowo nasycany układ endokanabinoidowy, prawda? I też tutaj zauważyła, że po prostu po obserwacji dziecka zmniejszała albo zmniejsz-, zaczęli od mniejszej procentowości, od pięcioprocentowego olejku, przechodzili na dziesiątkę i też ilość kropli była podawana odpowiednio i dopasowywana do dziecka. Agatko, ale jeszcze w naszej rozmowie wspomniałaś o wodzie.
Tak.
Wspomniałaś o żywej wodzie. Jak to jest z tą żywą wodą?
O wodzie, tak.
Czy Franio pije tą wodę? Wiadomo, że my wszyscy pijemy, tak jak mamy w domu, to pijemy. A jak to było u Ciebie? Czy Franio chętnie pił wodę? A co się zmieniło, kiedy ta żywa woda przyszła do Ciebie?
Dużo się zmieniło, jak ta woda przyszła do nas. Stan zdrowia się poprawił mój, też przede wszystkim, tak.
O.
No ja wszystko na tej wodzie robię, ja gotuję, piję tą wodę, Franio mają dostarczaną poprzez butelkę z mlekiem, to już na tej wodzie jest wszystko gotowane, czy jak kaszkę, bo Franio jest taki wybiórczy w jedzeniu, nie można mu tak zmienić tej diety, tak? Już sobie upodobał. Na razie tak jest. Czekamy na taki moment, że się odważy i obserwuje to, co jemy i mamy na talerzykach i tak podchodzi, jak chcemy mu dać, tak niechętnie, nie weźmie jeszcze, ale to jest też kwestia czasu. Więc no tą wodę ma dostarczaną, a to w kaszce, a to w zupie, a zupy to codziennie praktycznie gotuje, to dziecko na, na zupkę ma z tego. Wodę też pije, tylko z Franiem to od początku był problem z piciem wody, czegokolwiek, więc tak przemycana ta woda jest. Ma trzy różne butelki, takie dla dzieci i w każdej butelce jest, jest ta woda. I jego zachęcają różne kolory tych butelek, więc podejdzie do jednej butelki, coś tam pociągnie, podejdzie do drugiej butelki, coś pociągnie, więc coś tej wody pije, tej, tej naszej teraz, co mamy w domku. No ja piję wodę, mąż pije wodę, córka pije wodę, już nie używamy butelkowych wody, żeby w ogóle pić z butelki, to już wolę częściej do tego kranika podejść i sobie wody nalać. Ja miałam problemy z zatokami i zauważyłam, że po prostu po tej wodzie mniej mnie boli głowa. Tak jakby schodziło bardziej z tych zatok. Oczyszczam się po prostu. Tak samo córka też ma właśnie takie problemy po mnie chyba zatokowe, też z tym katarem takim i też zaczęła jej tak ładnie się to wszystko oczyszczać. No i przede wszystkim tu cała się oczyszczam dodatkowo. To też chodzi się częściej, zauważam, że chodzę też częściej siku po tej wodzie. Nie wiem, czy to jest akurat tak ma być, ale chyba tak ma być, bo to mamy tą wodę od, od nowego roku, końcem starego roku i nowego roku, także niecały miesiąc mamy tą wodę. No ja jestem z tej wody, piję ją cały czas, nie? Zachwycona jestem, ona jest, możesz ty coś więcej, Beatka, na ten temat powiedzieć, bo ja tak nie wdrążałam się jeszcze w temat tej wody.
Pytanie, Agatko, czy ona Ci smakuje? Czy chętniej po nią sięgasz?
Bardzo. Bardzo.
Yy, właśnie, to są takie rzeczy, gdzie on...
I nawet ja się zdziwiłam, zdziwiłam się, że myślałam, że mój mąż nie będzie pił tej wody, ale sam podchodzi do tego kranika i już ja krzyczałam na niego, nie pij tej gazowanej wody z butelki. Bo nauczony, że gazowane, gazowane. Mówię, weź sobie tej wody z kraniku, nalej sobie, dolej sobie tego soku, jak lubisz, malinowego, ale weź sobie tej wody z tego. No i tak bierze. I widzę po nim, że też tak jakby się troszeczkę lepiej czuł, bo miał, ma problemy wątrobowe z żołądkiem trochę i tak jakby troszeczkę już lepiej i spadł z wagi, a teraz troszeczkę tak jakby nabierał na siebie. Tak jakby się tam coś uregulowało, nie był u lekarza, ale jakby coś właśnie, coś tam za-, zadziało się w organizmie, że nabiera na siebie troszeczkę tych więcej kilogramów, bo taka chudzinka się zrobiła z niego, nie?
Jest pytanie na czacie, jest pytanie od Basi, w jakim wieku jest synek?
We wrześniu Franiu skończył drugiego września trzy latka. Trzy latka skończył.
Ja Tobie, Agatko, bardzo dziękuję. Chyba że jest jeszcze coś, co chciałabyś, z czym chciałabyś się z widzami podzielić. Tak, jeszcze ostatnie słowo, takie zdanie do widzów i będziemy kończyć. Dziękuję Ci bardzo za piękną historię, za to, że, że chciałaś się tą historią podzielić. W ten sposób po prostu informacja niesie się w świat.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie w ogóle do live'a. To jest moje pierwsze takie wystąpienie <laughs> publiczne. Troszeczkę się stresowałam.
<laughs> Poszło Ci super.
Troszeczkę się stresowałam, ale myślę, że wyszło w miarę. To napisz, napiszecie w komentarzach, czy wyszło, czy nie wyszło Agatce, <laughs> bo się Agatka stresowała.
Wyszło bardzo dobrze. <laughs>
Przeka-, przekazałam to, co chciałam przekazać, najważniejsze informacje. Może jest jakaś mama, która też ma problem, rodzic jakikolwiek, bo to nie, to nie dotyczy to samych dzieci, bo to też dorosłym osobom pomaga na różne schorzenia, bo wiem o tym, dużo o tym czytam, dużo się tym zaczęłam interesować. No i tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że dotrę do takich osób, które będą potrzebowały pomocy, rozmowy, doradzenia. Tak po prostu.
Dokładnie tak, już dostałaś tu pierwszy feedback, Beatka napisała super live, także super. Tak.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Agatko, bardzo Ci dziękuję za spotkanie. W takim razie no zdrówka, rozwoju dla Frania, wszystkiego co najlepsze dla Was, dla całej Twojej rodziny i w takim razie do zobaczenia. A ja Wam, kochani, dziękuję, że byliście ze mną tak licznie, dziękuję za wszystkie udostępnienia i oczywiście komentarze. Do zobaczenia.
Dziękuję ślicznie. Do widzenia.